Cześć kochani, Kraftowy Przegląd Sportowy ma się dobrze, nadaje, żyje, próbuję coś wrzucać od czasu do czasu. Dzisiaj przegląd piw greckich. Oczywiście Amstel nie jest piwem greckim, marką grecką. Jest to marka oczywiście holenderska, a to jako taką ciekawostkę dołączyłem z tego względu, że jest, jeżeli chodzi o alfabet, no w oryginale tutaj zapis oryginalny grecki, także to ciekawie wygląda. Taką ciekawostką jest może też to, że te Alfa i Mamos, czyli tutaj te dwie pozycje, one są rozlewane razem z Amstelem w dużym browarze w Atenach. Podejrzewam jeden duży koncern. Jeżeli chodzi o tu Fix, Mythos i Zythos, czyli te tutaj pozycje po lewej stronie, no to też są takie podstawowe eurolagery. Mythos bardzo smakuje mojej żonie. Jest to piwo takie, które kojarzy się powiedzmy ze słońcem, z wakacjami, z imprezą, bo też tak jest tutaj promowane. Taka jest strategia browaru, żeby było kojarzone, no powiedzmy może coś jak nasz Lech, który też jest, ma się kojarzyć z imprezą, ma się kojarzyć z plażą, ze słońcem. No i ten Mythos jest tutaj dostępny w każdej restauracji, z nalewaka, w każdym pubie, barze. Fajnie też jak niekiedy kelner wyciągnie takie zmrożony kufel z zamrażarki, naleje tego Mythosa. Wygląda to epicko, no smakuje to tak jak podobnie do Heinekena, do Carlsberga. Do tego mieszanka orzeszków lokalnych, także no jak na wakacje takie lekkie eurolagery, bez szału. A oczywiście Grecja posiada też ciekawsze piwa, takie kraftowe, niszowe, ale tutaj się nie zagłębialiśmy. Na razie bierzemy podstawę. Ładnie graficzne, loga opakowania też fajnie zrobione. To co? Smacznego i trzymajcie się. Pozdrowienia.